Stało się. Pierwszy od trzydziestu dwóch lat wiosenny awans polskiego klubu w dwumeczu europejskich pucharów. Dokonał tego Lech Poznań, wygrywając z Bodo Glimt jeden do zera po trafieniu w drugim meczu w Poznaniu Mikaela Ishaka. Ja nazywam się Dominik Stachowiak, a w dzisiejszej Piłce w Grze moimi gośćmi są Adam Sworacki, Dominik Łosoś
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
i Mikołaj Schubert.
Cześć.
Panowie, dzisiaj porozmawiamy między innymi o tym awansie Lecha Poznań, historycznym dla polskiej piłki. Pierwszy od trzydziestu dwóch lat awans na wiosnę, wcześniej Legia Warszawa, która ogrywała Sampdorię, Genua w Pucharze Zdobywców Pucharów, teraz Lech po trafieniu Ishaka w sześćdziesiątej drugiej minucie tego meczu przy Bułgarskiej. Jakie są wasze odczucia co do tego dwumeczu? No bo w Norwegii nie wyglądało to najlepiej, jeśli chodzi o styl, natomiast pragmatyzmem udało się przywieźć do Poznania dobry wynik, a później w Poznaniu skwitować to wszystko jednym golem i wygrać to spotkanie.
No w czwartek Poznań był w euforii, e, myślę, że słusznej, po tym jak w końcu doczekaliśmy się, e, żeby polski zespół na wiosnę wygrał dwumecz e, w Europie. E, no i to, o czym powiedziałeś, myślę, że teraz już, kiedy te emocje troszkę opadły, e, możemy na spokojnie porozmawiać sobie o stylu, w jakim, w jakim Lech ten awans wywalczył, bo no jeśli chodzi o ten pierwszy, ten drugi mecz, to może jeszcze nie wyglądało to źle, jednak był to mecz taki, powiedziałbym, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to jednak ten mecz w Norwegii na tej sztucznej murawie no był dosyć jednostronny, myślę, że się zgodzimy, mimo że to Lech miał najlepszą sytuację w tym meczu. Widać było takie wyrachowanie i zmysł taktyczny, pomysł taktyczny na ten mecz, bardziej jednak niż te umiejętności piłkarskie, no i zdecydowanie też ta sztuczna murawa, na której, na której grali piłkarze Lecha w Norwegii, no nie była naszym sprzymierzeńcem, że tak to ujmę, i myślę, że jest to też ważne w kontekście meczu też na sztucznej murawie w Djurgården w Sztokholmie.
Emocje opadły, no w przestrzeni tygodnia Lech zagrał cztery różne mecze, ale też nie przyczepiłbym się tak bardzo do stylu tych meczów w Lidze Europy, bo, w Lidze Konferencji, bo, bo one były dobre. Lech do Norwegii pojechał po swój wynik, czyli po remis, żeby rozstrzygnąć sprawę przy Bułgarskiej. Lech miał taką korzystną sytuację, że, że ten rewanż rozgrywał u siebie i u siebie w ogóle nie przegrywa, więc wyjazd do Norwegii, przywiezienie remisu za wszelką cenę przy tych trudnych warunkach, bo tam była chyba śnieżyca czy ulewa, ale taki mocny wiatr i, i sztuczna murawa to na pewno Lechowi nie pomagało. Ale nie przyjąłem się tego awansu, Lech zagrał mądrze, Lech zagrał taktycznie, ale Lech tak gra często w Europie, tak wyglądał mecz z Villarrealem, nie w tym pierwszym w Hiszpanii, ale w tym w Poznaniu to już na pewno. I też było kilka takich meczów jak z Austrią Wiedeń, gdzie Lech zaczynał spokojnie, czekał, czekał, dopóki pojawi się jakaś szansa i tą szansę wykorzystał, jedną, którą miał Mikael Ishak.
No, mecz z Bodo i ten awans, tak jak powiedziałeś, to jest awans historyczny i tego Lechowi zdecydowanie odjąć nie można. Pytanie, co do tego awansu się przyczyniło, bo oczywiście jest to jakieś tam, można powiedzieć, że to jest taktyczne rozegranie i to jest ładne określenie, bo raczej ten styl po prostu był słaby. Na pewno ten mecz wyjazdowy oglądał się nieprzyjemnie, ten mecz w Poznaniu no nie zachwycał, powiedzmy, tak, ale sukces jest odtrąbiony. Możemy powiedzieć, że że, że na wiosnę Lech dalej będzie w pucharach grał. No i pytanie, co teraz pójdzie za tym, bo zakładając, że Djurgårdens jest słabszym zespołem niż Bodo, teoretycznie przynajmniej, no to te szanse na awans jeszcze dalej istnieją i, i są raczej nawet wyższe niż, niż do tej pory były. Także zobaczymy, co pójdzie za tym, czy to dalej będzie taki słaby poziom sportowy, czy, czy może coś tutaj się zmieni, no i co do przyszłego sezonu, bo to też trzeba zawsze patrzeć na przyszłość. To są jakby konkretne finanse za tym idą, konkretne punkty do rankingu UEFA. No Lech może dużo zyskać. Pytanie, czy, czy to, tą przewagę, którą sobie wypracuje finansową, między innymi, czy ją gdzieś tam zmarnotrawi, czy, czy jednak uda się ją w sposób racjonalny wykorzystać, tak jak na przykład robi to Bodo, które jest w stanie sprzedawać zawodników za pięć milionów, ale kupić za cztery.
No, było też rozliczenie tego Patryka Berga, więc tam pewnie jakaś było, było dogadanie się, że odpuszczą Lens jakieś tam część kwoty, ale Lech gra o coś więcej, Lech gra też o rozstawienie w rundach eliminacyjnych europejskich pucharów. W ostatnich latach to wyglądało kiepsko. W tym sezonie się na tym przejechaliśmy, gdzie w pierwszej rundzie po mistrzostwie mieliśmy Karabach, a Gdan najtrudniejszego rywala i to się skończyło katastrofą, więc jeżeli Lech teraz będzie grał dalej w pucharach i zdobywał te punkty, to ten współczynnik może wzrosnąć do takiego poziomu, że, że przy dobrych wiatrach nawet w czwartej rundzie może być rozstawienie eliminacji Ligi Konferencji, więc to jest szansa dla Lecha duża na przyszłość.
Natomiast do tego potrzebne jest jednak miejsce w pucharach zapewnione przez ligę, bo raczej nie spodziewamy się, że Lech e, wygra Ligę Konferencji, mimo że oczywiście wszyscy tego byśmy chcieli.
Tak.
No odjeżdża nam ta czołówka w lidze i myślę, że e, oczywiście jesteśmy, jesteśmy pełni podziwu i uznania za, za to, jak, jakie Lech osiąga wyniki w Europie, natomiast no, chcielibyśmy, żeby za tym szła też liga.
Tak, o rozgrywkach ligowych jeszcze porozmawiamy, natomiast jeszcze nawiązując do tego rankingu, o którym mówicie, o tym, że Lech musi te punkty zdobywać jako w tym momencie jedyny polski reprezentant na arenie międzynarodowej. Jest ten historyczny sukces, którego odmówić nie można, natomiast cały czas pojawiają się takie opinie jak na przykład Kamila Kosowskiego, który w kanale sportowym wypowiedział się o Lidze Konferencji jako o Pucharze Biedronki. No, też często się mówi, że to jest ten Puchar Europejski trzeciego sortu, natomiast ja jestem takiego zdania, że jeśli polskie kluby będą punktować w Lidze Konferencji, też moim zdaniem po prostu ta Liga Konferencji jest świetnie skrojona pod polskie kluby, żeby punktować z drużynami średnimi na swoim poziomie, gdzieś średnimi w swoich ligach. Są też kluby takie jak Villarreal, które no, są tam wyznacznikiem jakiegoś takiego wyższego poziomu. Natomiast jeśli będziemy tam regularnie punktować, wygrywać z tymi drużynami na swoim poziomie, grać co trzy dni, ciułać te punkty do rankingu UEFA, no to będzie dużo łatwiej w tych rozgrywkach wyższych, w Lidze Europy, w Lidze Mistrzów i też będziemy walczyć o to, żeby nie grać w eliminacjach do Ligi Konferencji, żeby druga, trzecia drużyna Ekstraklasy nie grała w eliminacjach do Ligi Konferencji, tylko jednak w eliminacjach do Ligi Europy.
Denerwuje mnie trochę ta narracja umniejszająca Lidze Konferencji, że to jest jakaś liga niezwykle, niezwykła dla outsiderów, bo jak spojrzymy na te kluby, to, to co prawda są kluby z, Spoza top pięć topowych lig, które są tak de facto za karę, tam to nie są rozgrywki skrojone pod nich, ale jak spojrzymy na inne drużyny, no to mamy mistrzów wielu krajów, a polskie, polskie kluby przez lata nie występowały w pucharach, więc nie mówmy o tym, że, że to jest jakoś uwłaczające, że polski klub gra w Europie i gra na wiosnę. Pokonaliśmy mistrza Norwegii, czy wicemistrza, już teraz nie wiem, ale zaraz jest mistrz Szwecji, więc to są kluby poważne, z poważnych krajów, są na naszym poziomie do, do grania, ale możemy też powalczyć o coś więcej, więc umniejszanie lidze konferencji, że to jest liga jakaś niezwykła, niezwykła słabym, o nie, niezwykle słabym poziomie, jest po prostu bzdurą, bo, bo jedyną szansą dla polskich klubów jest granie właśnie w takich rozgrywkach, a przypomnijmy sobie, ile drużyn awansowało do Ligi Konferencji w tym sezonie, ile startowało i dlaczego tylko Lech gra dalej.
Ja nie rozumiem, dlaczego wy musi-, wy, my w ogóle musimy prowadzić tą dyskusję, ponieważ no, denerwuje mnie to, jak ty też powiedziałeś, Dominik, no, ta narracja, w której Liga Euro-, Liga Konferencji jest traktowana jako, jako coś umniejszającego. To są rozgrywki skrojone pod nas i tak naprawdę no, jeśli mamy okazję w nich występować, no to trzeba zbierać to doświadczenie w Europie i, i kontynuować tą swoją przygodę, a tak naprawdę każda skrajność jest zła. Nie mówmy o tym, że, że Liga Konferencji to jest, to jest jakiś tam podrzędny puchar, z którego nie ma się co cieszyć, ale też nie popadajmy w jakąś nadmierną euforię.
Ale też trzeba zauważyć, jakie to jest historia dla klubu, jakie to są emocje dla kibiców, jakie to jest wieczór w Europie zupełnie czymś innym niż wieczór w Ekstraklasie czy, czy w Pucharze Polski, więc takie, takie umniejszanie temu, tym, tym rozgrywkom jest po prostu bez sensu, więc to jest historia, to jest przeżycie, to są emocje, które naprawdę niczym się nie różnią od tej z Ligi Europy czy Ligi Mistrzów.
No wiadomo, że nie jest to Liga Mistrzów i nie jest to Liga Europy, natomiast to są dalej europejskie puchary i dalej mają swój poziom, który jest gdzieś tam ustalany przez takie zespoły, tak jak tutaj wspomnieliśmy o Villarrealu na przykład, tak, to są, czy, czy, czy West Hamie, to są zespoły z, ze światowego gdzieś tam grona, szerszego bądź węższego, więc ja bym tej Ligi Konferencji nie deprecjonował. No i tutaj, jeżeli ktoś takich, takie głosy tworzy, no to trzeba się zastanowić, jakie sympatie piłkarskie za nim przemawiają. Bo według mnie to jest klucz do tego. Zwróćmy uwagę, gdyby na tym, na miejscu Lecha w tym momencie była Legia albo Raków, to jaka byłaby retoryka, jaka byłaby narracja wśród wielu dziennikarzy i mediów w Polsce? No byłaby taka, że jest wielki sukces i, i fantastycznie. Natomiast jak to jest Lech, no to, to już nie bardzo. No tak to niestety wygląda. Taka jest prawda, że jest wielu, wiele środowisk, które Lechowi zwłaszcza są mocno nieprzychylne i, i w zasadzie nawet wygranie, podejrzewam, Ligi Konferencji Europy to byłoby w pewnych programach punkt w dwóch zdaniach omówiony, a potem wracamy do stałego formatu. Także no nie ma co się przejmować moim zdaniem.
Pamiętajmy, że w tej złej lidze konferencji nadal gra Lech, a nie grają drużyny z lig lepszych od polskiej.
No tak, między innymi przecież drużyny z lig dużo wyżej postawionych w rankingu UEFA, miejsca piętnaście siedemnaście, czyli to jest Dania, Norwegia i Czechy.
My jesteśmy dwudziestą ósmą ligą w Europie. Lech już w tym momencie wypracował taki współczynnik swoją przygodą tego sezonu w pucharach, że awansujemy w tym rankingu UEFA. Natomiast no, moim zdaniem, tak jak Dominik powiedział, to nie są drużyny z przypadku, to są drużyny, z którymi my możemy rywalizować na naszym poziomie. Czy to będzie Lech grał w tej lidze konferencji, czy będzie grała Legia, czy będzie grał Raków, tylko że nie bez powodu tylko Lech się dostał do tej ligi konferencji, nie bez powodu nie ma w niej Rakowa Częstochowa, nie bez powodu nie awansował Śląsk Wrocław, nie awansowała Lechia Gdańsk, które też przecież brały udział w eliminacjach. I tak jak mówicie, te głosy umniejszające lidze konferencji są kompletnie bez sensu, bo w takim wypadku Jose Mourinho musiałby się zrzec pucharu za zeszły sezon za A S Romą i nie wrzucać zdjęcie, kiedy całuje ten puchar, jeszcze go sobie wytatuował przy okazji. Także jeśli robi to taki szkoleniowiec jak Jose Mourinho, który wygrywał w swojej karierze dużo większe tytuły, między innymi tak, wszystkie europejskie tytuły, co jest też wybitnym osiągnięciem, a my uwłaczamy awansowi polskiemu zesp- polskiego zespołu na wiosnę, gdzie to się nie wydarzyło od trzydziestu dwóch lat i też w pucharach regularnie nie graliśmy.
Wszystkie europejskie tytuły.
Ostatnie drużyny, które grały przed Lechem na wiosnę w pucharach, to była Legia Warszawa i Wisła Kraków. Wisły Kraków nie ma już nawet na mapie Ekstraklasy, więc no musimy też sobie odpowiedzieć na pytanie, jak dawna jest to, jest to historia. No dobrze, ten historyczny awans jest rywalem szwedzkie Djurgården, o którym już wspomnieliście. Myślicie, że to może być taki podobny dwumecz jak do tego w Norwegii, ale też patrząc na to, że rewanż jednak rozgrywamy w Sztokholmie, a nie, a nie przy Bułgarskiej w Poznaniu?
No to będzie kluczowe, że rewanż nie jest w Poznaniu, jest w Szwecji, więc Lech będzie musiał trochę zagrać inaczej niż z Bodo. Na pewno w pierwszym meczu nie, nie zabunkruje się tak, jak, jak to zrobił w Norwegii, więc spodziewam się, że Lech będzie starał się o, o jak najwyższy wynik, jak najlepszy. Pamiętajmy, że w Norwegii, że w Szwecji też jest sztuczna murawa. Lech już tam grał trzy lata temu z Hammarby, ale to już zupełnie inna klasa rywala, pandemia, brak kibiców, brak puste, puste trybuny, więc Lech musi jak najlepszy wynik osiągnąć w pierwszym meczu, bo, bo przy bułgarskiej Lech osiąga cuda, a w Europie na każdym wyjeździe jest, jest przeciętny.
Mamy zawodników, którzy nam mogą w tym dwumeczu dopomóc, którzy gdzieś tam klimat skandynawski, czy to Ligi Szwedzkiej, czy wcześniej norweskiej znają. Także gdzieś tutaj jakieś takie zaplecze doświadczeniowe mamy. No i, i tak jak mówisz, inna, inaczej wygląda sytuacja, no bo najpierw gramy u siebie. I tutaj trzeba zbudować wynik, bo wiadomo, że sztuczna murawa, temperatura, w ogóle warunki atmosferyczne na pewno nam na wyjeździe dopomagać nie będą, także musimy powalczyć tutaj u siebie o jak najlepszy wynik, co najmniej moim zdaniem tą, tą dwubramkową przewagę trzeba wypracować, bo jedna bramka zawsze jest niepewna, tutaj błąd gdzieś tam jeden, drugi, no i możemy znaleźć się poza pucharami, także ten pierwszy mecz będzie według mnie kluczowy.
Z Karabachem mieliśmy identyczną zaliczkę i skończyło się katastrofą.
Tak, szkoda. No to będzie w ogóle ciekawy mecz, bo tak naprawdę no, dla kibica Lecha Djurgården nie jest anonimowym zespołem. Słyszeliśmy o nim już e, chociażby przy transferach e, znienawidzonego w Poznaniu Kaspra H., czy też e, Jespera Karlströma, dla którego o, chociażby.
Keby Ceesaya.
E, myślę, że też dla Karlströma to będzie taki sentymentalny powrót, bo no jest to klub, który, w którym wypłynął na, na, na głębokie wody, można powiedzieć, ale też klub, gdzie nie zawsze było kolorowo, jeśli chodzi o, o tego zawodnika, także na pewno czeka nas ciekawy dwumecz.
Jesper Karlström był kapitanem tego zespołu i tak czytałem na różnych forach, takie widziałem różne głosy, że kibice Szwecji się szykują na niego, żeby, żeby wsiąść na niego i od początku udowodnić mu swoją wyższość, więc zobaczymy, jak sobie poradzi Szwed.
No właśnie byłem ciekawy, jak zostanie przyjęty Jesper Karlström, no bo był kapitanem w tym sezonie mistrzowskim dla Djurgårdens, Djurgårdens, bo tak jak też e, musimy pamiętać o, o tej wymowie, Djurgården, e, to już tak jak e, bardziej chodzi mi o to, że dodawanie skrótu, e, porównując do e, naszego e, z polskiego podwórka Ł K S-u, ale no to o tym też tutaj można wiele rozmawiać.
Budę?
Mamy Djurgården e, albo Djurgårdens I F, bo Djurgårdens oznacza właściwie przymiotnik, tak samo jak łódzki K S, ale to tak w ramach ciekawostki e, mogę rzucić. Natomiast mówicie o Karlströmie, e, też właśnie jestem ciekawy, jak zostanie przyjęty, bo był tym kapitanem właśnie w sezonie mistrzowskim. Wspomniałeś o Hamalainenie, o Ceesayu, e, także no Lech zna Djurgården nie od dzisiaj. Zobaczymy, jak ta rywalizacja będzie się na poziomie sportowym układać, bo jak na razie układy transferowe udało się zrobić całkiem niezłe ze Szwedami i może na boisku też uda się jakąś taką wyższość zaznaczyć. Szwedzcy kibice też się bardzo przygotowują na samo kibicowanie samo w sobie, bo też można wyczytać ich głosy na temat tego, co oni uważają na temat kiboli poznańskiego Lecha, że uważają ich za najtrudniejszych kibiców w Europie, jeśli chodzi o takie może uwłaczanie drużynie przeciwnej.
To będzie ciężki wyjazd dla Lecha na pewno. Dużo kibiców już się zdeklarowało, że pojedzie, bo widziałem różne screeny zakupionych biletów lotniczych, więc Lech będzie miał swoje wsparcie. To jest fajny wyjazd, taki do napisania historii. Lech w Polsce, w Szwecji też jest sporo Polaków, więc Lech też może liczyć na ich wsparcie, więc to jest taki fajny wyjazd do fajnego kraju, gdzie można coś realnego powalczyć, to jest rewanż, więc historia może się napisać.
Tym bardziej, że stawką jest jednak ćwierćfinał europejskich pucharów, nie zapomnijmy o tym.
No będzie to kluczowe, zwłaszcza mówię ten tutaj, wydaje mi się, że ten pierwszy mecz mm, trochę nam ustawi to, jak będzie taktycznie mm, wyglądał ten mecz drugi. Jeżeli Lech odpukać u siebie sobie nie poradzi, no to, to tam będziemy walczyli o życie i tam będzie, mm, mam nadzieję, wtedy ostra wymiana.
Natomiast podejrzewam, że będzie to wyglądało tak, że u siebie gdzieś tam tą wygraną przepchniemy, no i, i, i się zacznie um, obrona Częstochowy na wyjeździe, co nie jest wcale złe, bo na pewnym poziomie już powiedzmy, na którym Lech się w tym momencie znalazł, no to, to już może nie ma co szaleć, tylko trzeba faktycznie gdzieś tam technicznie i taktycznie te mecze przemyśleć tak, żeby po prostu zapewnić sobie ten bezpieczny awans i jednak ten ćwierćfinał, no to, to już jest taka faza rozgrywek, że gdzieś tam w Europie klub jest wtedy zauważalny.
Myślę, że w Szwecji jest podobna dyskusja na temat tego meczu, bo obie drużyny mają szansę na historyczny sukces. Ten awans dla jednych i drugich nie jest oczywistością, więc jeżeli jedna z któraś z tych drużyn na pewno przegra, ale to będzie rozczarowanie dla jednej z nich.
Na pewno tak, na pewno to losowanie było szczęśliwe zarówno dla jednych i dla drugich, patrząc na to, jakie drużyny mogło, mogło wylosować Djurgården, jakie drużyny mógł trafić Lech.
I to duże.
Też o Szwedach trzeba pamiętać, że oni wygrali swoją grupę bez porażki, zaliczając tylko falstart, remisując z Shamrock Rovers, ogrywali Molde, ogrywali Gent, między innymi cztery do dwóch. Więc to też nie jest drużyna słabeuszy, bo z takimi drużynami jak Gent polskie drużyny sobie potrafiły nie radzić. Molde również przecież też potrafiło sprawiać problemy polskim, polskim zespołom, także na pewno możemy się nastawiać na to, że to będzie zacięty mecz, bo Lech też pokazał, że w Europie potrafi grać i że jest to zupełnie inny mecz, zupełnie inny Lech niż ten, ten kolejorz ligowy. No i właśnie do ligowej rzeczywistości sobie wrócimy, bo ja przed meczem z Bodo, tym rewanżowym, apelowałem, żeby odłożyć te ligowe problemy na bok i na ten jeden wieczór o nich zapomnieć, ale Lech nie pozwolił, żeby długo ta euforia, o której wspomnieliście na początku, potrwała, bo w niedzielę przydarzyła się porażka ze Śląskiem Wrocław, porażka zasłużona tak naprawdę, bo ten mecz ustawiony przez czerwoną kartkę Radosława Murawskiego w pierwszej połowie meczu. Później Lech swoje okazje miał, zdobył gola kontaktowego, strzelił go Michał Skóraś, ale nic więcej za tym nie poszło.
No tak, Lech prowadził grę, ale tak naprawdę niewiele z tego wynikało i tu możemy sobie porównać właśnie te mecze ligowe Lecha z meczami w pucharach, gdzie mimo, że gramy w bardziej wyrachowany sposób, chociażby w Norwegii, oddajemy pole przeciwnikom, ale jednak wynik jest dla nas bardziej korzystny. Tutaj, tym bardziej w dziesięciu, no było ciężko we Wrocławiu. No, trzeba powiedzieć o słabym starcie w wykonaniu Dominika Holca, który zaliczył nieudany debiut, aczkolwiek no, byli niedawno bramkarze, którzy zaliczali dobre debiuty, a z których historia w Lechu nie potoczyła się zbyt dobrze, chociażby Artur Rudko, także no zobaczymy, zobaczymy jak ten Holec będzie nam dalej grał.
Myślę, że nie będzie grał, to była jedna, jednorazowa zmiana, nie przypadkowo jest wypożyczona po roku. Lech musi też zrozumieć, że, że kluby nie wypożyczają dobrych piłkarzy, więc jeżeli Lech będzie opierał swoją politykę na ciągłych wypożyczeniach, to się będzie kończyło tak jak z Gio czy Citejszwilim, czy, czy Dominikiem Holcem, więc no to jest kolejny raz Lech ściąga nie wiadomo po co. Oni spełniają swoją rolę według Piotra Rutkowskiego, ale to nie są piłkarze, którzy w jakikolwiek sposób pomagają Lechowi. Lech przegrał zasłużenie.
Ja nie wiem, z czego to się bierze, że Lech w Europie i Lech w lidze wygląda tak słabo. Rozumiem podejście różnych rywali, ale nie wiem, czy to John Van den Brom tak lekceważy te rozgrywki, czy one są po prostu tak trudne taktycznie do tego, żeby, żeby zaskoczyć czymś rywala.
Ja trochę nie rozumiem tej polityki finansowo-transferowej. Gdzieś tam przyoszczędzamy na każdym zawodniku i to nie są kwoty, że, że Lech powinien kupić kogoś za pięć milionów, a kupuje za pół miliona, bo nie ma środków. Tylko tu często, tak jak było w przypadku yy, kilku zawodników na, yy, na, w letnim okienku transferowym, gdzieś tam rozbijało się wszystko o sto czy dwieście tysięcy euro, a potem się okazuje, że na przykład jesteśmy dwie pozycje niżej w lidze, albo odpadamy gdzieś tam w pucharach. I jakbyśmy to przeliczyli, to się okazuje, że byśmy kilka razy tyle więcej zarobili, ściągając, inwestując powiedzmy trochę w ten zespół, no bo to jest drużyna piłkarska, nie? Tu trzeba, tu po to jest właściciel, żeby inwestował, żeby miał pasję, żeby w ten w klub te pieniądze wkładał i jeżeli by tak było, no to potem by się okazało, że, yy, że my jesteśmy w stanie rywalizować na równi w lidze i w pucharach, yy, a teraz się okazuje, że albo tutaj, albo tutaj. To jest w ogóle problem wszystkich, mam wrażenie, polskich klubów, że te ławki zawsze są za krótkie, zawsze tym drugim wyborem są zawodnicy z wypożyczeń albo z darmowych transferów gdzieś tam z Rumunii pościąganych. I, no i tak się na dłuższą metę nie da grać, nie? Nie, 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 żadnego awansu sportowego większego nie zaliczymy, jeżeli polskie kluby nie zrozumieją tej, wydaje mi się, dość prostej zależności, że
Letnie okienko było fatalne pod względem transferu, bo Lech tak naprawdę tylko Afonso Sousa ściągnął jako transfer gotówkowy, reszta były uzupełnienia. To było takie typowe okienko Tomasza Rząsy, który jeszcze po zakończeniu okienka twierdził, że będzie pracował nad zawodnikami z wolnego kontraktu, on nie ma sił, on musi pracować. Cały czas nie spał, więc nikogo nie znalazł, nikogo nie podpisał. I nie rozumiem też, dlaczego Lech zimą nie poszedł po jakiekolwiek ruchy. Miał trzy wolne sloty do zapełnienia w ramach rozgrywek Ligi Konferencji, mógł tych zawodników zgłosić. To prawda, jest dużo obcokrajowców, którzy przekraczają ten limit, ale jeżeli Lech myśli w perspektywie przyszłego sezonu, to ta kadra nie jest wystarczająca na dzisiaj, a po sezonie kończy się bardzo wiele kontraktów. To zawodników szeroko, szerokiego składu, co prawda, ale ich też trzeba będzie zastąpić, a ja nie, nie wierzę, że Lech ściągnie w letnim okienku dziesięciu zawodników, bo jak ściągał chyba ośmiu w dwa tysiące siedemnastym, to z dwóch zostało na dłużej tylko.
no i
No było widać tą krótką ławkę, zwłaszcza właśnie w tym meczu ze Śląskiem, o którym mieliśmy trochę powiedzieć. No dość powiedzieć, że mieliśmy, nie wiem, chyba sześciu zawodników na ławce, był, z czego był to Filip Bednarek, był to João Amaral, który zaliczył w końcu pierwsze swoje minuty w tej rundzie i no zrobił więcej niż taki Filip Marchwiński, o którym może też trochę powiemy.
Pytanie, czy może...
Pięć, o.
no, zawodnik, który jest talentem od momentu, kiedy wślizgiem zdobył bramkę w meczu z Legią, czyli tam ze trzy lata temu, jak się nie mylę, czy więcej już nawet, to ja już nawet nie liczę.
Nie, więcej, więcej. Sześć, nie, pięć, pięć.
Od tego czasu występów multum, natomiast pożytku z nich żadnego.
No, młodzieżowiec, tak, i, i sobie gdzieś tam w piłkę gra. No i to <laughs> tyle, co tak naprawdę można powiedzieć.
I tyle możemy powiedzieć.
Hobby player troszkę, no.
Już ostatnio, mówi, ostatnio mówiliśmy już dużo o Filipie Marchwińskim, więc nie ma co tego tematu rozwodzić, bo się nic nie zmieniło w kontekście ostatniego tygodnia, oprócz zmarnowanej setki w Norwegii i też tej fatalnej sytuacji we Wrocławiu, więc
Tak, myślę, że możemy odesłać na temat dyskusji Filipa Marchwińskiego do poprzedniej piłki w grze jeszcze przed meczem w Norwegii. Nasz czas niestety powoli się kończy w tym odcinku. Czekamy na starcie dwumecz z Djurgården, no ale też na lepsze wyniki poznańskiego Lecha w Ekstraklasie. To już tyle w dzisiejszej piłce w grze. Moimi gośćmi byli Adam Sworacki, Dominik Łosoś,
Dzięki.
dziękuję.
Mikołaj Schubert.
Dzięki, cześć.
Dzięki, do usłyszenia.